Macie dostęp do klubu Kwiatowy Design, takiej kwiatowej encyklopedii, macie dostęp do nagrań, jak przygotować kwiaciarnię na Dzień Kobiet, jak przygotować kwiaciarnię na Dzień Matki, jak przygotować kwiaciarnię na walentynki, jak czyścić kwiaty, jak pielęgnować kwiaty, jak układać rozmowy z niesamowitymi ludźmi, z naukowcami zajmującymi się roślinami, potąd, plus filmy na bieżąco. Zapraszam Was bardzo do rozkwitania z, z nami w naszym klubie, bo z tego, co, co wiem, czego uczę, co popieram, to stały i nieustający rozwój jest motorem wszystkiego, jakby rozwoju pasji, rozwoju umiejętności, rozwoju biznesów, rozwoju waszych kwiatowych firm. A jak jeszcze jest w korzystnej cenie, czyli jak wyliczyłyśmy dla Was dziewięćdziesiąt siedem groszy za dzień, to myślę, że jest to do przejścia w naszych domowych i firmowych budżetach, żeby za dziewięćdziesiąt siedem groszy za dzień rozwijać się i mieć dostęp do wielu, wielu godzin naszych filmów, webinarów. Na naszym klubie są webinary, macie tak, dostęp do kursu Kwiatowy Design. Ja, za, ja zawsze mówię, że to jest